Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcineczku spróbujemy sobie uciec z myjni samochodowej. U, jak wiecie, mam nowe autko, więc sobie idealnie teraz będziemy uciekać z myjni. Czy nam się uda w ogóle uciec z myjni? Jejku, zobaczcie na to, będziemy myły nasze auto. Musimy stąd uciec, zostaliśmy tu zamknięci, nie chcemy być umyci. Więc, drodzy widzowie, jeżeli też chcecie uciec ze mną z myjni, zostawcie tutaj łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczka i uciekamy z myjni razem z tymi osobami, co tu są. Mamy tutaj, że nigdy nie ucieknę, mamy automat. Ale chciał się coś napić przed ucieczką. Czemu nie mogę się nic napić przed ucieczką? Czemu o tym nie pomyśleliście? Widzowie, wyzwanie dla was. Na ten odcinek zobaczymy. Ostatni odcinek coś wam się nie spodobał? Znaczy, może się spodobał, ale było mało wyświetleń. Zobaczymy, czy na tym będzie więcej. Zobaczymy, czy uciekniecie z myjni. I sprawdzimy. I zostawcie tutaj pięćset lajków. Wyzwanie dla was pięćset lajkaczy. I będzie jutro fajny odcineczek. pięćset lajkaczy dla was. Wyzwanko. Yy, dobra, biegniemy. Czekamy. Ej, to jest łatwe. Co to ma być? Okej, zaliczyło punkta, y, skacz po mydle. Ale to jest myjnia samochodowa, czy jaka to jest myjnia w końcu? Ja myślałem, że to jest myjnia samochodowa. Może myjnia, nie wiem. Może. Plus monety. Musimy zbierać monety. Tak, bardzo ważne zbieranie monet. Dobra, punkty zaliczane. Mm, mm. Najgorsze jest to, że muszę szukać każdą monetę. A, i zobaczcie. Się żadna moneta przede mną nie ukryje. Mogę zepsuć grę. Może nie będę psuł aż tak bardzo tej gry. Dobra, nie, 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 nie będziemy tak robić. Ale tu zebraliśmy dwie monety, więc jest dobrze. Zostały nam jeszcze do zebrania. Ajaj, dawaj do góry, do góry. Dobra. Udało się. Już mogę go spinać, zobaczcie. Up. Up, dobra. Jeszcze wyżej, chłopie, cię doganiam. To wolny jesteś. Lecimy, lecimy. Dobra, trzeba monety też poszukać. Nie ma tu nigdzie monety, nie ma monety. Iu. Dobra. Co my tu mamy? Górę. Wiatr. Ale na pewno monety tu nigdzie nie ma. Nie, tu nie ma nigdzie monety. Hop. No nie! Nie spodziewałem się tego, że to będzie zabijał. Myślałem, że to będzie hamować bardziej niż zabijał. No nie, dobra. Okej, dobra. I ostatni... Aj, udało się. I nie ma nigdzie monet. Tu będzie sto procent moneta. O nie, nie znoszę tego. Nie, tu na sto procent będzie moneta, a jak ja zawsze ni-, nigdy jej nie znajdę. I zaraz by znajdę wyjście. sto procent. Znajdę wyjście, ale monety nie. Dobra, tu nie ma monety. Jeżeli zdobędę wszystkie coiny, dostanę nagrodę. Ja chcę zdobyć nagrodę. Tu też nic nie ma. U, proszę. Jeden coin na pewno tu jest. Niemożliwe, żeby jednego coina tu nawet nie dali.
Nie. Nie ma. To będzie ciężkie. Od razu labirynt. Proszę. Nie znoszę tak labiryntu, bo tu się chodzi, chodzi. To jest start. Dobra. Więc wychodzi na to, że jak tu nie ma... Jest. To jesteśmy uratowani, bo trzeba iść w lewo. Tu był start. Tu było przyjście. W kółko tu. Nie ma. I tu. I w prawo. Nie. W lewo coś jest? Nie. U, a jak było coś za ścianą? O nie, to jest najgorsze, co może być. Co będzie dalej w ogóle? Jesteśmy dopiero początek mapki. Dobra, lecimy. Uciekniemy z tej... Jeżeli tam była moneta, jestem na straconej mega pozycji. Nie mogę się cofnąć. Dobra. O! Nie spojrzałem znowu za monetą, poleciałem za jedną. Ja to je... Nie, ja nie zbiorę wszystkiego, dobra. Hop, hop, po czerwonym czymś. Nie wiem, co to jest. To są jakieś drażetki pewnie do mycia. Bardziej chyba myjnia w ogóle lud... ludzi. Myjnia ludzi, a nie myjnia ten. Dobra, udało się. Nie mówcie, że to, jak tam było. Ja nigdzie, ja się tak nie patrzę. Dobra. Okej. Uff. Chodzimy po kościach i jejku, gdzie, jesteśmy w jego żołądku, jaki dziwny żołądek ten. Myjemy ludzi. Dobra, jesteśmy. Czwórek. No i znowu to samo. Wcześniej to też było na stołówce. On to chyba lubi. To robi te takie rzeczy, nie, co to w ogóle być. Dobra, co my tu mamy? No, proszę. Bo ja nie będę miał monet. Ojejku. Nie zdobędę tylu monet, ile trzeba. Dzień dobry. Spajki. No, spajku jestem dobry. Proszę bardzo, widzisz? Dobra, tu, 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 tu. Już tak długo monety nie było, na pewno jakąś przegapiłem. O nie! To jest na pewno oznaka, że przegapiłem jakąś monetę. Dobra. O!
A, nieważne. Nie o to mi chodziło. Dobra, lecimy, lecimy. Uciekamy, uciekamy stąd. Uciekamy stąd jak najszybciej. Tędy. Najgorsze jest to, że raczej nagrody nie będę miał. Raczej na pewno. Dobra, tu nie można po niebieskim. Wow, wow, wow. Ale po prostu parkurowiec ze mnie da. Albo w oknie jakimś. A jak w tamtych oknach była? Nie, nie, mimo wszystko muszę się cofnąć. Ja muszę wiedzieć, czy w tych czasami... Nie ma? W tym? No ja jestem normalnie ten. Ja muszę wiedzieć, czy ten. Nigdzie nie użyli. Okej. No nie, ja bym tych okien nie sprawdził, a w tych by była, to by było coś złego. Dobra, tu nie ma. Też nie ma. Uff. Jeszcze te zostały. I w tych będzie. Jestem... Za bardzo chcę zdobyć jednak tą nagrodę, a nie wiem, co tam jest w tej nagrodzie. Okej. Ej, a to jest na luzie, bo to wszystko bokiem można przejść. Oni tu chyba trochę ten. Na luzie, dobra. Może tu gdzieś? Nie muszę po tym skakać. Czemu oni tak to dziwnie zrobili? <laughs> Chyba autor się trochę zapomniał. Dobra, tutaj. Monetka, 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 nie ma. Mam sześć monet. A zobaczcie, jednak nie mogę. Jednak tutaj już jest zabronione. Dobra, więc git teraz chociaż będzie sprawiedliwie. Aj, ja rozumiem, o co tu chodziło. Ja jestem tutaj szybszy. O, hop, hop, hop. Winner! Nie! To nie może być winner. Dobra, to była ucieczka z myjni. To nie może być winner. To tak się nie może skończyć. Czemu tak nie może się skończyć? Dlatego, że ja nie mam jednej monety. O nie! Gdzie jest ta moneta? Widzowie.
To jest smutne, jednej monety. Wiedziałem, że jednej zapomnę. I nie wiem, gdzie jest ta jedna już. Gdzie ona jest? Musimy ją sprawdzić, tu pewnie będzie. Nie ma. Okej, a tu gdzieś? Nie, no nie znajdę jej, więc drodzy widzowie, bardzo was przepraszam, ale niestety nie znajdę chyba ostatniej monetki. Bo sam nawet nie wiem, gdzie ona może być. Patrząc po tych miejscach, myślałem, że będzie gdzieś na wierzchu. Nie ma. Musiałem przejść jeszcze to jeszcze raz, ale znaleźć to jeszcze raz to było naprawdę ciężko, więc drodzy widzowie, ja wam naprawdę dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie. I to było dzisiaj na tyle. Na razie, trzymajcie się!